Merytorycznie o ecommerce. To podcast dla wszystkich zajmujących się sprzedażą w internecie. Praktyczne porady, rozmowy ze specjalistami i właścicielami sklepów internetowych. Zaprasza Marcin Rudzik.
Cześć! 28 kwietnia 2022 roku zbliża się wielkimi krokami. Właśnie wtedy odbędzie się pierwszy meetup merytorycznie o ecommerce. Od strony organizacyjnej praktycznie już wszystko wiemy. Spotkamy się w Warszawie, w samym centrum, w przepięknym miejscu, jakim jest Fabryka Norblina. Obiekt został otwarty na nowo i w nowym wydaniu doskonale wpisuje się w centrum miasta. Gdy pierwszy raz tam wszedłem, od razu wiedziałem, że chcę tam zrobić kiedyś event. Jeśli nie byliście, to polecam Wam serdecznie. Jest to miejsce, gdzie jest strefa biznesowa, strefa gastronomiczna, Food Town oraz Kinogram. I to właśnie w Kinogramie, którym jest pięknym, eleganckim kinem z kilkoma salami i barem, spotkamy się na meetupie. Jedna z sal oraz przestrzeń wspólna jest już zarezerwowana. Rejestracja rozpocznie się o godzinie 16:45, a wydarzenie zacznie się o godzinie 17:15. Formuła wydarzenia jest bardzo prosta. Odbędę rozmowę z trzema gośćmi specjalnymi przy widowni, coś w rodzaju panelu dyskusyjnego. Będzie to blisko dwugodzinna rozmowa, podczas której spróbuję wyciągnąć od założycieli znanych Wam sklepów internetowych jak najwięcej esencji. Następnie wszyscy będziemy mogli się poznać, porozmawiać, wymienić doświadczeniami w przestrzeni wspólnej lub piętro niżej w strefie Food Town, gdzie zarezerwowałem dużą przestrzeń gastronomiczną. Meetup odbędzie się dzięki partnerom podcastu, którzy zaufali mojej wizji budowy społeczności ecommerce i sfinansują organizację. Dzięki temu wejście na wydarzenie będzie bezpłatne i będziemy mogli cieszyć się wspólnym czasem w super przyjemnym miejscu. Niebawem poznacie, kim są nasi serdeczni partnerzy. A teraz najważniejsze, kto wystąpi? Gośćmi specjalnymi będą trzy różne osoby, założyciele znanych Wam trzech zupełnie różnych sklepów internetowych. Łączy ich na pewno bardzo wiele, ale ich doświadczenia różnią się. Na swojej drodze musieli podejmować mnóstwo trudnych decyzji i nie zawsze były one trafione. Konsekwencja, wyczucie, znajomość branż, to doprowadziło ich do miejsca, w którym są dzisiaj. Nadal stoją na czele biznesów ecommerce, które dzisiaj generują wielomilionowe obroty i setki tysięcy, miliony zamówień. Oto oni. Dominika Żak, założycielka i prezes marki DeeZee, która od 17 lat stanowi jedną z najbardziej rozpoznawalnych i najszybciej rozwijających się marek modowych w Polsce. Dzisiaj DeeZee to część grupy CCC, która w 2018 roku zainwestowała ponad 20 milionów złotych w rozwój marki, wykupując 75% udziałów. Dominika Żak oprócz sklepu internetowego zbudowała również ogromną i zaangażowaną społeczność w mediach społecznościowych, której zasięg dzisiaj sięga ponad 2 miliony obserwujących. Kolejny nasz gość to Łukasz Kierus, założyciel i prezes spółki Glossel, będącej właścicielem m.in. księgarni internetowej TaniaKsiążka.pl. Łukasz handel z książkami zaczynał ponad 15 lat temu od regału z książkami w kawalerce, a dzisiaj zatrudnia ponad 400 osób, mając do dyspozycji 8000 m2 powierzchni kompleksu magazynów. W asortymencie sklepu znajduje się ponad 400 tysięcy produktów, wśród których dostępne są m.in. książki, gry i zabawki. Trzeci gość specjalny to Hubert Górecki, założyciel i prezes marki Cocolita.pl, która od 10 lat jest jedną z najbardziej popularnych drogerii internetowych w Polsce. Dzięki silnej pozycji w mediach społecznościowych i współpracy z influencerami, Cocolita weszła na najwyższy poziom sprzedaży. Dzisiaj Cocolita to część niemieckiej grupy Burda Media, która w 2021 roku wykupiła większość udziałów. Hubert, nadal stojąc na czele firmy, którą stworzył, mając u boku nowego wspólnika, celuje jeszcze wyżej. Zgodzisz się ze mną, że grono jest zacne? Będzie jeszcze zacniej, jeśli Ty również pojawisz się na tym meetupie. Wystarczy zarejestrować się bezpłatnie już teraz. Wydarzenie jest założone na meetup.com, a żeby łatwo je znaleźć, zrobiłem przekierowanie i wystarczy wpisać marcinrudzik.pl/meetup. Na meetup.com została stworzona grupa słuchaczy podcastu Merytorycznie e-commerce i warto tam się zapisać, ponieważ będziecie otrzymywać również informacje w przyszłości, być może o kolejnych eventach. Jeśli macie pytania dotyczące meetupu, w dyskusji pod wydarzeniem śmiało je zadawajcie. Będziemy na bieżąco odpowiadać. Moi drodzy słuchacze, tym razem nie do usłyszenia, a do zobaczenia już 28 kwietnia w Warszawie. Cześć!
Słuchasz podcastu Merytorycznie o e-commerce.